No to zaczynamy. Nie wiem, czy horror jest takim dobrym pomysłem, ale spróbujmy. Dobra. Na razie tu chyba...
Hello? Hello, hello?
Cześć, cześć.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bla, bla, bla.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay.
Okej, respekt.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Pierwsza noc nie powinna być taka trudna. Na razie gościu nam po prostu tłumaczy jakieś wskazówki.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
To mówię, nie powinniśmy nic być złego.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Dobra.
Gotta conserve power. All right, good night.
Poradzimy sobie, prawda? Okej, no to nam mniej więcej nam przedstawił, że no, wszystko w porządku, nie musimy się niczego bać, tylko trzeba po prostu w pewnych przypadkach, jak jest jakieś zawzięcie czy coś, trzeba po prostu pilnować pewnych rzeczy. I będziemy ostrożnym po prostu i tyle, tak co mam więcej powiedzieć. A ze względu, że wydaje mi się, że dzisiaj jest raczej spokojnie, bo jak widzę, nikomu się nie chce ruszać. Taki trochę mały spoiler, ale i tak to mówię. Tak spokojnie, na razie to możemy się po prostu wdrożyć, o co chodzi tutaj. Tak czy inaczej, jak zrozumiałam, po prostu na wszelki wypadek trzeba zamykać drzwi, świecić lampami i wszystko powinno, i kontrolować po prostu te monitory i to powinno być wszystko w porządku. Tak czy inaczej, tutaj są jakieś tam obrazki, jakieś balony. No, dobra. No mówię, wydaje mi się, że nic nie powinno się zdarzyć, tak? Jak coś, to będę po prostu płakała. Dobra, ja tu nic nie widzę. Nie wiem, czy to był dobry pomysł wybieranie <laughs> horrorków. No może nie aż takiego, ale no jak mówię, no ja jedynie to chyba grałam Help It Wanted bodajże, jak to dobrze pamiętam. Akurat to było na VR-kach i to w ogóle było o wiele straszniejsze. No przynajmniej mam na ekranie, więc nie muszę się niczego obawiać. Mam nadzieję. No wszystko tutaj jest ten trzecia. Dobra, nie używajmy tak bardzo kamery, bo jeszcze nam się to wszystko skończy, tak? Tutaj mamy 56%, chyba powinno być w porządku. Jest trzecia. O, co to było? A gdzie to było? Nie, to było na górze, prawda? Się wydaje. Bo kogoś tutaj nie ma. Kogoś tu nie ma. Oj. Mam się już bać? Ojej. Mam nadzieję, że to tylko fałszywy alarm. Czy czegoś nie zobaczę? Nie, dobra, to nie ma się czego bać, prawda? Prawda?
Gdzie tutaj? Oj. Ja już się boję. Czekaj, gdzieś wentylacja. Gdzie jest wentylacja? Tu nic nie ma. Ja się boję. Nie wiem, z której strony, nie wiem, jak to grać. Dobra, tu chyba nikogo nie ma. Tu są jakieś dźwięki, ale ten, powinniśmy sobie poradzić. Tak, już. Ojej. Tak, to dopiero pierwsza ten. Czekaj, to powinno być gdzieś tu blisko, jak coś. Aha, dobra. Dobra, tu jest pokój. Jeden pokój, dobra. Czwarta ten. Oj, oj, oj. Jakby ktoś się zbliżał tu. Tu wszystko działa. Tutaj coś nie działało. Już działa. Trzeba to kontrolować trochę. Damy sobie radę, prawda? Dobra. Dobra, tu chyba nic nie ma już. Mam nadzieję. Ojejciu, tutaj. Zbliżają się, zbliża się ktoś. Zbliża się ktoś. Dobra, idzie tu, idzie tu. Widziałam to. Na kamerach tu nie. Jejciu, 31%. Dobra, zaraz koniec. O, jest tu. Dobra, dobra. Przynajmniej czekaj, na drugiej stronie nie ma. Dobra. Więc nie powinno być najgorzej. On tam dalej jest? Dobra, poszedł sobie. Okej, dobra, poszedł sobie. Ale mam nadzieję, że z drugiej strony nie ma. Jak ma... O nie, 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 właśnie z drugiej strony idzie ktoś. Dobra, z tej trzeba otworzyć. O nie, nie, nie! No przecież... A, i tutaj mi stoi. Zaczynam bać. Kurka wodna. Dobra, ktoś tam stoi, widzę, ale nie wiem, czy jak tam... Chyba... Nie wiem, czy jak otworzę... Tu nie widać, tak? To chyba powinno być w porządku. Tutaj stoi. Kurka wodna. No, sobie stoi tu. Dobra, dobra, jest. Dobra, przetrwaliśmy pierwszą noc.